Schody, tarasy, podjazdy, obrzeża basenów można łatwo wyrównać, udekorować i odnowić przy użyciu produktu Terra Fresco. To polimerowo-cementowa mikropowłoka do stosowania na poziome i pionowe, wewnętrzne i zewnętrzne powierzchnie betonowe, dająca im większą odporność i trwałość. Betonowe podłoże musi być sezonowane, czyste, suche, bez ubytków i pęknięć. Terra Fresco będzie dobrze przylegać, jeśli podłoże zostanie zagruntowane aktywatorem. Produkt nakłada się w temperaturze minimum 7 stopni Celsjusza. Optymalna temperatura to od 18 do 23 stopni. Cementowa baza Terra Fresco jest w kolorze białym. Można ją jednak barwić na dowolny kolor przy użyciu pigmentów Rembrandt dodanych do aktywatora. Już po 2-3 godzinach po gruntowaniu można rozpocząć nakładanie Terra Fresco. Przygotowanie produktu jest proste. Należy wymieszać ze sobą dwa składniki: płynny aktywator z proszkową cementową bazą. Jeden komplet produktu wystarczy na 17 m2, ale wydajność zależy też od techniki nakładania i narzędzi oraz konsystencji mieszanki. Terra Fresco nakłada się małymi porcjami i natychmiast rozprowadza na zalecaną grubość do 1,6 mm. Warstwę tę można wygładzać w ciągu 10 minut do godziny od czasu nałożenia lub w czasie 3 do 6 godzin pokryć ją kolejną warstwą. Do nakładania Terra Fresco używa się stalowych szpachli, ściągaczek, szerokich łopatek, gumowych wałków podłogowych, urządzeń do natrysku. Powłoka może być oddana do ruchu pieszego po 24 godzinach. W pełni utwardza się od 5 do 7 dni. Efektowną teksturę powierzchni można uzyskać, stosując wałki dekoratorskie, szczotki z włosia lub na przykład nakładając na świeże Terra Fresco marszczoną folię.